Hallo, meine Freunde, witam serdecznie, moi drodzy, w drugim dniu wyzwania codziennej nauki języka niemieckiego. Zwrotem, którego nauczymy się dzisiaj, jest unter einem Glücksstern geboren sein, czyli pod szczęśliwą gwiazdą być urodzonym. Zwrotu tego zanadto wyjaśniać nie trzeba, bo po polsku również o osobie, którą mamy za farciarza, za szczęściarza, powiemy, że jest urodzona pod szczęśliwą gwiazdą. Unter einem Glücksstern geboren sein. Na przykład możemy powiedzieć: Mein Freund hat seinen Lebenslauf geschickt. Mój kolega wysłał swój życiorys, swoje C V und sofort eine Stelle bekommen. I natychmiast dostał posadę. Er ist unter einem Glücksstern geboren. On urodził się pod szczęśliwą gwiazdą. To jest farciarz. Mein Freund hat seinen Lebenslauf geschickt und sofort eine Stelle bekommen. Er ist unter einem Glücksstern geboren.